Rynek dzieł sztuki w Polsce jest nadal młodym rynkiem, ale bardzo dynamicznie rozwijającym się. Ja tylko przypomnę, że z takich obrotów rzędu 40-50 milionów złotych rocznie na początku lat 2000 doszliśmy wręcz do obrotów 600 milionów rocznie. W tej chwili organizowanych aukcji jest ponad 500, 550 w roku. To jest bardzo intensywna praca wielu firm na rynku, które angażują się w organizowanie wydarzeń aukcyjnych, ale to też są i galerie, których mamy w tej chwili już bardzo wiele i bardzo wiele też jest imprez związanych w postaci targów, w postaci Warsaw Gallery Weekend, czy też innych wydarzeń integrujących cały ten rynek. I można powiedzieć, że w tej chwili w Polsce mamy do czynienia z pewną modą na otaczanie się sztuką, na kolekcjonowanie i to też powoduje, że ten rynek tak dynamicznie nam rośnie, a zawsze w takich przypadkach też mamy też taki aspekt kolekcjonerski połączony z inwestycyjnym i te dwie cechy rynku dzieł sztuki potrafią bardzo wręcz rozgrzewać głowy i inwestorów, i kolekcjonerów, którzy często są po prostu właśnie w jednej osobie. W Polsce rozkwit rynku i rekordowe obroty mieliśmy w okresie pandemii i chwilę po. Obecnie można powiedzieć, że rynek przybrał taką fazę trochę wyczekiwania, ale może to też być świetny moment do dokonywania kolejnych zakupów na rynku. Aktualnie ceny powiedzmy, że uspokoiły się w kontekście tych szaleńczych wzrostów, ale w kontekście właśnie inflacji czy w kontekście różnych zmian ekonomicznych wygląda na to, że rynek dzieł sztuki może być bardzo ciekawym takim miejscem do dywersyfikowania własnego portfela, do alternatywnych inwestycji. Tu upatrujemy bardzo dużą przyszłość dla rynku dzieł sztuki. W kontekście rynków międzynarodowych Polska nadal jest dość takim rynkiem niszowym i rynkiem regionalnym. Tak naprawdę większość kolekcjonerów kupuje tylko i wyłącznie polską sztukę. Aczkolwiek jest dużo zmian, ponieważ coraz więcej mamy polskich galerii obecnych na międzynarodowych targach sztuki, takich jak Art Basel, jak FIAC, jak Frieze. To są bardzo duże inicjatywy targowe, na których zawsze jest obecna polska galeria i ona też tam promuje polską sztukę i obserwujemy bardzo duże zainteresowanie zagranicznych kolekcjonerów i inwestorów polskimi nazwiskami. Ewidentnie jesteśmy pewnym takim rynkiem wznoszącym, który jest w tej chwili mocno obserwowany przez grupę często nawet ważnych kolekcjonerów ze świata.
No niemniej jednak te proporcje są nadal bardzo, bardzo duże w kontekście obrotów, ale to też może być sygnał, że mamy naprawdę jeszcze bardzo wiele przed nami do osiągnięcia, do zyskania, do wzrostów.